Znowu pomagam wam w szukaniu pisanek, czyli Block Circle. Pomogę wam w zbieraniu fazowych kryształów. Oczywiście zapraszam. Tutaj, na takiej dyskotece i musicie odsłuchać tutaj dziurę małą. To nie będzie łatwe. Hmm. Trzeba to gdzieś odnaleźć. Na pewno? Czy tutaj? Tutaj. O, widać. No i macie. Teraz idziemy do tej wieży. I na samej górze powinien być kryształ. Ale jak mówię na samej górze, mam na myśli na samej, samej górze, czyli na dachu. I mamy kolejny kryształ. Jakaś osoba pisze, że jest Mikalo, ale jest na prywatnym koncie. Teraz jesteśmy przy tej bramie, tej, przy starcie. Idziemy sobie tutaj. Jakąś misję ukończyłem. Ale to było zdecydującą mi. <laughs> No wiem, no wiem. No idziemy tutaj. Tutaj jest taka dziura. Tu mamy taką słodką minkę, która jest prawdopodobnie podejrzana. Przez wiele z was. Bo tutaj mamy kolejny kryształ. Kolejny kryształ jest na tym drzewie. Musimy się wspiąć po drabinkach. I nie będzie on tutaj, tylko tutaj pod spodem. I tu mamy kolejny kryształ. Sobie bie-, bierzemy. Jeszcze kry-, kryształ jest tutaj w tym kąciku, tam gdzie jest takim techn. I tu mamy taką ścianę i tutaj idziemy tak przez tą stronę i mamy tu kolejny kryształ. Ojejku. Teraz jesteśmy tutaj na takiej platformie. Tam gdzie jest portal. Tutaj jest taki do tych kluczy i tu mamy kolejny kryształ. Troszkę zamaskowany kryształ. Tylko trzeba się tam dostać. Jakoś. Ci, którzy mają dyska, to szacun, a ci, którzy nie, może się nie da. Czekajcie. Spróbuję jedną rzecz. Idę tam po prostu.
Chyba się nie da. Teraz znowu niemożliwy kryształ, bo jest to tutaj, na tamtej wieży. Ale to nie będzie łatwe, bo, bo, bo tak. No a jednak tak. No po prostu się tu wchodzi w tą dziurę i mamy kolejny kryształ. Wow. Kolejny kryształ jest y, o tutaj. Tak naprawdę za tą restauracją. Na ramię świata i sobie bierzemy. To kryształ banalny. Kolejny kryształ jest przy V I P-ie, ale nie będziemy wchodzić do środka, tylko jest na zewnątrz. Musimy to tak wspiąć i kolejny kryształ mamy. Naprawdę fajnie. Tylko muszę tam doskoczyć. No. Teraz wchodzimy na tą ohydną świnię. Dlaczego taką świnię? Nie wiem. Wiem. I tam będzie kolejny kryształ, tylko że trzeba się tam dostać. Znaczy, nie będzie, będzie troszkę łatwiej niż chyba tam wtedy wczoraj na odcinku. Tylko muszę się tam dostać. Właśnie mogę się kupić. Dobra. Nie, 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 nie. Dobrze, dobrze, dobrze. Ja to chyba skakałem stąd na tą świnię. Tutaj nie musimy wchodzić na sam ryjek, tylko musimy pod ogon. Dziwny, ale muszę... Da się, trzeba tam wskoczyć pod tam ogon. No i tu mamy rzekę Drip. I kolejny kryształ. I to byłoby na tyle, bo to już wszystkie kryształy. Mm. Jeszcze jeden. A, wiem. Ale to byłoby na tyle. Napiszcie w komentarzach, czy zrobiliście wszystkie, czy mnie słuchaliście w ogóle. I jeszcze wam pokazałbym o nowej nowości. Yy, wspólnie tworzymy lepszy internet. Cześć, Dawid. Dzisiaj, dziś, dziś święto bezpiecznego internetu, którego zaczyna się ze wszystkich ludzi na całym świecie, aby okazali innym I szacunek. W Blockstar Planet chcemy, aby była przyjemna i bezpieczna dla każdego. Udało nam się doskonalić. Jeśli wiemy, po, że po drugiej stronie monitora siedzi prawdziwa osoba, taka sama jak ty, to właśnie dzięki wszystkim Block Blockstar Planet jest bezpiecznym miejscem zabawy. Aha, okej. A żadnego prezentu nie dostaliśmy. No troszkę szkoda. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, no i papatki.